Łukasz Szybka, ty menelu, będzie z ciebie wielki welun. Łukasz Szybka, ty menelu, urodziłeś się jak belun. Łukasz Szybka, ty menelu, urodziłeś się jak belun. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie.
Dawid Kamil Wójcik, 6 zł.
HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie.
Data urodzenia, 6 kwiecień 1000.
HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie. HWDP, jebać ulaniego, każdy o tym wie.